Muzeum Tatrzańskie jest najstarszą regionalną instytucją kultury założoną w 1888 roku. Aktualnie muzeum składa się z 11 filii otwartych dla zwiedzających. Jedną z nich jest gmach główny, cenny zabytek architektury w stylu zakopiańskim i główna siedziba muzeum. Ekspozycja w gmachu głównym Muzeum Tatrzańskiego zaprasza na spotkanie z historią, kulturą i przyrodą Zakopanego, Tatr i Podhala. Blisko 1400 eksponatów prezentowanych na wystawie przypomina o początkach turystyki i taternictwa, o oryginalności dźwięków instrumentów muzycznych z regionu, o osobliwości dawnych strojów góralskich czy unikatowości malarstwa na szkle. Wśród prezentowanych obiektów znajdują się m.in. ludowe instrumenty muzyczne, sprzęty pasterskie, obrazy malowane na szkle czy pamiątki po przewodnikach tatrzańskich. Wśród ciekawostek warto wymienić średniowieczny miecz czy pochodzący z XVIII wieku zegar słoneczny znaleziony na Orawie. Część przyrodnicza wystawy z kolei przenosi nas w góry i gwarantuje doświadczenie ich bliskości poprzez spotkanie z fauną i florą tatrzańską oraz największymi badaczami Tatr. Historia kształtowania się gór, budowa geologiczna i ukształtowanie terenu Tatr to wiedza, która jest zaklęta w obiektach prezentowanych na wystawie geologicznej. Spacerując piętrami roślinności tatrzańskiej, można przyjrzeć się niezwykłym okazom roślin, finezyjnym barwom motyli oraz rzadkim gatunkom zwierząt zamieszkujących tereny górskie. Zapraszamy na niezwykłą podróż w czasie do źródeł tradycji góralskiej, kultury podhalańskiej i niezwykłej przyrody tatrzańskiej. Gmach główny Muzeum Tatrzańskiego zwiedzisz z wideoprzewodnikiem w polskim języku migowym od środy do niedzieli w godzinach od 10 do 18.